Dzień dobry, dzień dobry bardzo dzisiaj. Dziś witamy z Trójgarbu. Jak wiecie, gdzie to jest? Jak nie wiecie, to zobaczcie sobie na mapie. Taki mamy widok z tego Trójgarbu. Tam jest widok na Karkonosze, trochę dzisiaj nie za bardzo, bo jest wszystko chmurami zawalone. Tutaj mamy Chełmiec. A to miasto, podpowiem, że to jest Wałbrzych. I szkoda, że tak wieje dzisiaj, bo byśmy polatali dronem, ale co się odwlecze, to nie uciecze.
Proszę Państwa, dziś na ekranie Świeradów Zdrój, troszeczkę z innej perspektywy, a ponieważ jesteśmy dzisiaj na Sępiej Górze, widzimy Świeradów z drugiej strony, tam za tymi chmurami, tam jest Stóg Izerski. Właśnie to jest po drugiej stronie Świeradowa ta Sępia Góra. Na szczycie są takie skałki, jak widać. No i szlak tutaj jest taki bardzo nieuczęszczany, wręcz można powiedzieć zapomniany, ale widoki są tutaj jak najbardziej przepiękne. A to Wam muszę pokazać tutaj, bo tutaj jest wejście, jesteśmy w górze, na górze Jedlechowa. Jesteśmy na wieży widokowej, tu taka jest piękny, piękny schodek właśnie, na którą będziemy wchodzić. Sobie wejdziemy. Schodek jest bardzo ciasny, ale już jesteśmy prawie na powierzchni tutaj tej wieży widokowej, gdzie mamy bardzo, bardzo przepiękny widok na góry Łużyckie i nie tylko. Tam jest kierunek Drezno, a tutaj przejdziemy się właśnie w tą stronę tutaj, gdzie czy skąd my żeśmy przyjechali. Tu jest też, można na nartach sobie pozjeżdżać, a tam jest nasza elektrownia w oddali Turów.
Proszę Państwa, dziś witamy z gór Izerskich. Dzisiaj mieliśmy trzy szczyty, a więc można powiedzieć, że trasa trzech szczytów. Tu dookoła góry Izerskie. Teraz jedziemy na Smetawę i już później tam zjeżdżamy. Tu jest Klinowy Wyrch. Tu żeśmy się wspięli właśnie obok tego centralnego, koło tej centralnej skały. Tam dużo ludzi jest, to po co tam wchodzić? Tu też jest pięknie i też pięknie widać. A my żeśmy przyjechali właśnie stamtąd, gdzie się znajduje wieża widokowa Smrk. Wcześniej tam za tą górą jest Stóg Izerski, Świeradów. Stamtąd żeśmy przyjechali i wracamy właśnie teraz po czeskiej stronie. I tutaj widzimy jeszcze to z bliska. Trochę dzisiaj wieje, a więc nie latamy dronem, a szkoda, bo widoki są przepiękne.
No proszę Państwa, dziś jesteśmy w górach Oybin, mamy bardzo przepiękny widok. Znajdujemy się nad chmurami w dzisiejszym dniu. Cały czas jadąc ze Zgorzelca jechałem w mgle, a w związku z tym myślałem, że nic dzisiejszych z gór nie będzie widoków, ale cichą nadzieję miałem, jak to w jesienny dzień, że w górach będzie pięknie. I się potwierdziło. Dzisiaj mamy taką właśnie pogodę. Takie zjawisko piękne. Proszę zobaczcie. Góry nie są wysokie, jesteśmy na wysokości 580 metrów nad poziomem morza. Góra Töpfer w Zittauer Gebirge albo w górach Oybin. Na dole widać Olbersdorf jeszcze. Tam się właśnie kończą chmury, albo może lepiej powiedziawszy mgły. A tutaj w tej całej dolinie mamy chmury i tylko dym z kopalni, z elektrowni Turów widać. Proszę bardzo. Tak to tutaj mamy dzisiaj. Piękna pora, piękny dzień i piękne widoki.
Dzień dobry Państwu. Dziś mówimy dzień dobry właśnie z miasta zdrojowego Laźne Liwerda. Nie ma dużo ludzi, bo i pora taka, że grudzień. Oczywiście tu latem jest o wiele więcej ludzi. Są kafejki, są obiekty spa, gdzie można właśnie korzystać z usług, dużo pensjonatów. No, my żeśmy przejechali ze Zgorzelca przez Zawidów, Frydland, gdzie było zamek widać, potem Hejnice, gdzie było widać bazylikę. Teraz właśnie znajdujemy się w centralnym punkcie Laźne Liwerda. Tak, tutaj są właśnie, tu jest hotel i tu właśnie tym rowerem żeśmy przyjechali. I tutaj jest ujęcie wody źródlanej, gdzie każdy może ogólnie wejść sobie, jest ogólnodostępne. Ja już się napiłem tej wody. Nie trzeba za nią płacić, jak to w polskich krajach bywa. Woda sobie leci.
Woda ma smak taki metaliczny. Jest bardzo smaczna. I będziemy podążać właśnie teraz dalej w stronę Obri Sud. Jest to taka restauracja o kształcie beczki dużej, olbrzymiej. No i właśnie stamtąd będziemy już podążać do domu. Jak wiadomo, moje wycieczki są takie krajoznawczo-turystyczne. Właśnie tu Wam chciałem pokazać takie ciekawe zjawisko. Widać tu właśnie pasmo gór Izerskich i nad górami izerskimi przetaczają się takie duże kłęby chmur. I jak się dobrze się człowiek nadsłucha, to słychać, jak wiatr wieje mocno w górach. Proszę bardzo. Widać właśnie tutaj, jak te chmury się przetaczają. Tam jest właśnie już te góry, te chmury się robią inne, takie większe. Tam jest góra Smrk, a tutaj jest ten Obri Sud, ta restauracja, o której wcześniej wspominałem.
So who can I blame? Runs the same. I single you out. It's a feeling I can't explain.